To dwukilowy kettlebell od pani Zuzanny z Częstochowy. Na pokładzie. Wylądował. No, trochę tam wycofałem ratowałem sytuację. Jak się cofnie, to jest easy. Jak się cofnie, to jest easy. No ale nie aż tak, żeby samo się robiło, no nie ma tak. Tak, żeby samo się robiło, to nie ma. Ech, już mnie wyłączyło teraz. Dobra. 40 szerokość. Tam jakiś napis. Tu było 50, a tam 4 dychy. 3 dychy, przepraszam, wysokość. No, on ma taką rączkę bardziej prostokątną, jest niżej, ciaśniej tutaj. Już mnie wyłączyło trochę. O! To i tak na takich trochę odgiętych nadgarstkach. No, jestem zadowolony, jestem. Nie powiem, że nie jestem zadowolony. Zawsze, że jak nie wie, czy mu wyjdzie, czy nie wyjdzie, to nie ma. Wiadomo, że to jest smutne, jak nie wychodzi. Aż strach próbować, bo mi to znowu przy ziemi. I to jest właśnie tak, jak mówię. To i tak trochę na takich rękach, nie? Tak kostki. Tam zawodowiec jakoś umie tam. Ja nie mam takiej mobilności na wprost. Tak, że to tam.
Dobra. 32 kg Strong Factory from Częstochowa. Z kurierem gratis. Bardzo fajny kettlebell. Już robiłem to, widzicie, aż tu się... Szkoda mi trochę tak drzeć, ale na macie to by ktoś powiedział. Może minimalnie łatwiej na macie, bo nie ma uślizgu. Ale tam bardzo fajna skrzynka. Dobra.